Hej czołem, dzisiaj kilka słów na temat niemieckich metod na nielegalny przerzut migrantów, można było powiedzieć, ale w ich ocenie jest to legalny przerzut migrantów, w ocenie rządu Donalda Tuska też jest to legalne, ponieważ tak się rząd Tuska dogadał ze swoimi niemieckimi przyjaciółmi. Tusk tak naprawdę wyraził na to zgodę, a wszystko ujawniła dziennikarka pani Aleksandra Fedorska, która opublikowała na platformie X informację, jaką dostała od rządu Niemiec. No i można kilka wniosków wysunąć na podstawie tej informacji od rządu Niemiec. Przede wszystkim, że Niemcy kłamią, że nie można wierzyć Niemcom. No i przede wszystkim najważniejszy wniosek jest taki, że Niemiec, Niemcy sobie zrobili strefę przygraniczną na głębokość trzydziestu kilometrów, czyli na głębokości trzydziestu kilometrów mogą każdego sprawdzać i nie jest to, jeżeli ktoś się znajduje w, na głębokości trzydziestu kilometrów w głąb Niemiec, od niemieckiej granicy, no to jeżeli ktoś się tam znajduje, to jest równoznaczne z tym, że jeszcze przechodzi procedurę wejścia na terytorium Niemiec. I ta procedura może być przez niemieckich pograniczników odrzucona, czyli taki człowiek może być zawrócony. No i nasi pogranicznicy wykonują polecenia Tuska i taką osobę przyjmują na słowo honoru. Na to, że Niemcy tak mówią, to my przy, tak, tak jest, wykonujemy rozkaz. I yy, co najważniejsze, wszystko wychodzi na to, że ta procedura wejścia dopiero, procedura sprawdzenia takiego inżyniera na granicy niemieckiej, no, nie jest ewidencjonowana. To jest na zasadzie na pałę. Więc te wszystkie informacje, które mają, ma nasz rząd, który informuje w mediach, że tylu a tylu migrantów cofnięto, no to to jest o kant tyłka rozbić. Te informacje są, jak to się mówi ładnie, z dupy. Bo nie mamy informacji, ilu migrantów zostało przez Niemcy cofnięte na podstawie tego, że oni byli w strefie przygranicznej i przechodzili, przechodzili dopiero procedurę wpuszczenia ich na terytorium Niemiec. Niesamowite. Dobra, zaraz przejdziemy sobie do odpowiedzi Niemiec i do tego, jak zadziałała pani tutaj Aleksandra Fedorska. Dajcie najpierw kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. Zapoznajcie się również z tym, co jest pod filmem, bo tam macie różne opcje, sklep z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, dla pograniczników, Strażnicy Ojczyzny na przykład koszulka, polecam. Macie również opcje szkoleń wojskowych, praktycznych, online'owych, no i konsultacje i wiele innych rzeczy pewnie coś tam znajdziecie. A, no jest też poradnik, nieformalny poradnik rezerwisty, który możecie pobrać za darmo w formacie P D F. Także również polecam coś od nas dla Was, jak to się ładnie mówi, dla tych zainteresowanych. A dla tych, którzy nigdy nie byli w wojsku, to też wydaje mi się, że bardzo ciekawa opcja, ponieważ między innymi jest tam nieformalny słownik wojskowy, więc można się zapoznać, jak tam w wojsku, co oznacza, co oznaczają różne terminy. Także polecam. Za darmożkę, jak to się mówi ładnie, nie? Dobra, ale przejdźmy sobie do tego, co opublikowała na Platformie X pani Aleksandra Fedorska. Zadała pytanie niemieckim, niemieckiej policji. Niemcy legitymują i wyłapują osoby w celu wydalenia do Polski na terenie Niemiec, na swoim terytorium. Spytałam o to konkretnie i dostałam konkretną odpowiedź. I Niemcy, niemiecka policja pisze tak. Szanowna pani Fedorska, dziękujemy za, za zapytanie i dalsze zainteresowanie Policją Federalną. Odpowiem na pani pytania w następujący sposób. Gdzie ci ludzie zostali zatrzymani przez Policję Federalną? W jakiej konkretnej odległości znajdowali się od granicy państwowej, gdy zatrzymała ich Policja Federalna? Kontrole graniczne Pol- Policji Federalnej odbywają się na terytorium Niemiec. Policja Federalna sprawdza osoby doraźnie w obszarze odpowiedzialności wynoszącym trzydzieści kilometrów od linii granicznej w głąb kraju. Uznaje się, że dana osoba nie wjechała do kraju, dopóki nie zostaną zakończone działania policyjne bezpośrednio związane z granicą, nawet jeśli linia graniczna została już przekroczona. Czyli interpretacja tego wszystkiego, że Niemcy nie uznają, że dana osoba, która znajduje się trzydzieści kilometrów w pasie w głąb Niemiec, od granicy trzydzieści kilometrów, że jeżeli ktoś w, tej, w tym obszarze jeszcze się znajduje, to nie uznaje się za to, że ta osoba wjechała na terytorium Niemiec. Czyli może być bezpośrednio cofnięta, bez podania jakichkolwiek przyczyn, bez y, jakichkolwiek procedur, y, kwitów, dokumentacji żadnej. Po prostu w tył zwrot, naprzód do Polski marsz. Co stwarza niebezpieczeństwo, że Niemcy po prostu będą nas okłamywać. A to jest bardzo prawdopodobne, że każdego, którego teraz znajdą na terytorium Niemiec, stwierdzą, że oni byli w strefie przygranicznej, że dopiero przechodzili procedurę wejścia do Niemiec, że dana osoba nie wjechała do kraju, bo nie zostały zakończone działania związane z granicą. Czyli to są osoby z Polski. Tak Niemcy traktują i tak nasze władze na to się godzą oczywiście. Jest to, omija, jest to faktyczne omijanie procedury re, re, tak zwanej readmisji, nie?
Nie, nie obowiązują te procedury deportacji, readmisji, żadne porozumienia dublińskie nie obejmują, żadnych Niemcy, Niemcy nie muszą się z niczego tłumaczyć, nie muszą przedstawiać żadnych dowodów, po prostu musimy im wierzyć na słowo honoru. Tak z tego wynika. W oficjalnych komunikatach nie podaje się ilości ludzi, którzy, którzy zostali zawróceni ze strefy przygranicznej. Nie podaje się ilości ludzi wyłapanych w tym pasie trzydziestu kilometrów od granicy. Więc te wszystkie informacje, które politycy przekazują, są bzdury wyciągnięte z dupy. I tyle. Oni teoretycznie nie, nie wjechali do Niemiec. Tylko zostali zatrzymani na granicy, zostali sprawdzeni, no i zakaz wejścia i do Polski. Niesamowite. I my na to pozwalamy. Donald Tusk na to pozwala. To się dzieje za przyzwoleniem uśmiechniętej Polski Donalda Tuska, która e, buduje tutaj jakiś skansen nielegalnych imigrantów. Także wyłapią wszystkich z całego kraju, z całej Europy. E, ja tylko przypomnę, że Niemcy już mają porozumienie migracyjne z Wielką Brytanią. Wielka Brytania ma porozumienie migracyjne z Francją na temat nielegalnych migrantów, więc mogą tak naprawdę wyłapywać wszystkich z całej Europy, przesyłać do Niemiec, a Niemcy ich ustawiać na strefę przygraniczną i twierdzić, że oni nie przeszli jeszcze procedury wejścia na terytorium Niemiec. Niesamowite, nie? I tak się będzie działo. Bo do, gdzie? Gdzie ich wepchną? Gdzie ci nielegalni imigranci z Francji? Do Włoch? Myślicie, że Włochy sobie pozwolą na coś takiego? Albo z Niemiec do Austrii, że Austria sobie pozwoli. Austria ma swoje problemy. Już prędzej z Austrii Austria podpisze porozumienie migracyjne z Niemcami, żeby odstawiać wszystkich na pas przygraniczny do Polski. Także co robią polskie władze? Polskie władze oczywiście przyjmują tych migrantów, dają im tymczasową zgodę na pobyt i każą im się meldować na posterunku policji albo Straży Granicznej co jakiś czas, a oni się nie meldują, no i znikają, błąkają się po naszych ulicach. Albo daje się im wniosek o azyl. Prorosyjskie organizacje pomagające migrantom pomagają im no, wypełniać te wnioski o azyl, pomagają im w kwestii tam ewentualnego, ewentualnej sprawy w sądzie. No i tak nam się dzieje. Nikt nie zdelegalizował tych prorosyjskich organizacji pomagających w, pomagających w przemycie z Białorusi, a później odstawiających ich do Polski i wnioskujcie o azyl, my chcemy być ubogaceni kulturowo. Te organizacje tak mówią i nikt ich nie zdelegalizował. Donald Tusk też pozwala na to, żeby te organizacje prorosyjskie funkcjonowały. Więc komu Donald Tusk pomaga? Wszystkim, tylko nie Polakom. Niemcom pomaga, Ukraińcom pomaga, Rosjanom pomaga.
Polskie służby nie weryfikują tożsamości, prawdziwości, czy tożsamości. Polskie służby nie weryfikują prawdziwości twierdzeń niemieckiej policji. Niemiecka policja twierdzi, że zostali zatrzymani w pasie trzydziestu kilometrów i to jest pas przygraniczny, gdzie jeszcze nie przeszli procedury przyjęcia do Niemiec, więc my ich nie przyjmujemy. Czyli oni są wasi, oddajemy. A my, jak te barany, oczywiście wierzymy im na słowo. Tak to wszystko niestety yy, wygląda, biorąc pod uwagę to, jaką odpowiedź dostała pani Fedorska od niemieckiej policji. Ale oczywiście nasi będą nam wmawiać coś innego. A że teraz musimy budować te centra integracji cudzoziemców, jakieś tam centra cudzoziemców, inne, inne bzdury, no to z naszych będzie szło podatków. Musimy ich leczyć oczywiście, bo Niemcy ich nie wyleczą. Odstawiają ich na, Niemcy odstawiają tych migrantów nam, yy, często w różnym stanie psychofizycznym, można powiedzieć, no i leczcie się w Polsce. Genialne. Dziękujemy Ci, Donaldzie, dziękujemy Ci, panie Siemoniak, ministrze spraw wewnętrznych i administracji, że tak to wszystko funkcjonuje. Okej, dajcie kciuk w górę, yy, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie, jak to wszystko według Was wygląda. O, wyraźcie swoje oburzenie, napiszcie, tak, wiemy o tym, wiemy o tym, Donaldzie, nie zgadzamy się na to. Zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem, przypominam, są różne opcje wsparcia wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam. Serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.